Ciao ragazzi, bentrovati. Witajcie ponownie. Dzisiaj opowiem Wam o kilku czasownikach zwrotnych, na przykładach w zdaniach. Co znaczą, kiedy ich używać. Ti svegli sempre alle cinque? Non ti piace dormire? Zawsze budzisz się o piątej? Nie lubisz spać? Ti svegli sempre alle cinque? Non ti piace dormire? Ti svegli sempre alle cinque? Czy budzisz się zawsze o piątej? Svegliarsi to budzić się. Jest to oczywiście czasownik zwrotny. Ti svegli. Svegliarsi to czasownik pierwszej koniugacji i odmieniamy go według końcówek are. Mi sveglio, ti svegli, si sveglia. Ci svegliamo, vi svegliate, si svegliano. Alzati ragazzo, sono le nove. Wstawaj chłopcze, jest już dziewiąta. Alzati, wstawaj. Alzarsi to wstawać fizycznie. Mamy na myśli to, że albo ktoś wstaje z łóżka, bo go budzimy, albo po prostu na przykład podnosimy się z krzesła, z kanapy. Alzarsi to również czasownik pierwszej koniugacji, jest regularny i odmienia się tak samo jak svegliarsi. Mi alzo, ti alzi, si alza. Ci alziamo, vi alzate, si alzano. Ci vediamo venerdì o sabato. Widzimy się w piątek czy w sobotę. Vedersi to po prostu widzieć się, spotykać się z kimś. My tego wyrażenia w języku polskim również bardzo często używamy, tego czasownika. Vedersi jest w języku włoskim czasownikiem zwrotnym i należy do koniugacji drugiej. Vedersi to ersi, czyli odmieniamy tak jak czasowniki ere. Mi vedo, ti vedi, si vede. Ci vediamo, vi vedete, si vedono. Usciamo? No, devo ancora lavarmi. Dammi ancora dieci minuti. Wychodzimy? Nie, muszę się jeszcze umyć. Daj mi dziesięć minut.
Lavarsi, czyli myć się. To czasownik pierwszej koniugacji, bo zakończony jest na are. Arsi. Mi lavo, ti lavi, si lava. Ci laviamo, vi lavate, si lavano. Dovresti pettinarti, guardati. Powinieneś się uczesać. No spójrz na siebie. Pettinarsi to czasownik koniugacji pierwszej. Zakończony jest na arsi. Mi pettino, ti pettini, si pettina. Ci pettiniamo, vi pettinate, si pettinano. Io non mi trucco mai, lo trovo troppo faticoso. Ja nigdy się nie maluję, uważam, że jest to zbyt męczące. Truccarsi, czyli malować się. Truccarsi. Tam mamy końcówkę arsi, świadczącą o tym, że czasownik należy do koniugacji pierwszej. Mi trucco, ti trucchi, si trucca. Ci trucchiamo, vi truccate, si truccano. Rasarsi. Dovresti rasarti. Marco e Rosa si sposano domani. Powinieneś się ogolić. Marco i Rosa jutro się pobierają. Rasarsi, czyli golić się. Arsi, czyli pierwsza koniugacja. Mi raso, ti rasi, si rasa. Ci rasiamo, vi rasate, si rasano. Czasownik domandare czy chiedere możliwe, że już Wam kiedyś wpadł do ucha. No ale co domandare i chiedere znaczą i co w ogóle mają wspólnego z czasownikami zwrotnymi? Możemy oczywiście tych czasowników używać jako czasowników niezwrotnych, czyli pytać kogoś o coś po prostu. Natomiast jeżeli taki czasownik zamienimy na czasownik zwrotny i zrobimy z niego domandarsi albo chiedersi, to będą oznaczały, że pytamy się siebie o coś, czyli się po prostu nad czymś zastanawiamy. Mi domando, ti domandi, si domanda. Ci domandiamo, vi domandate, si domandano. Devo domandarmi se ha un senso andare al lavoro. Muszę się zastanowić, czy ma sens pójście do pracy. Może po prostu zostanę dzisiaj w domu. Domandarmi. Mi chiedo, ti chiedi, si chiede. Ci chiediamo, vi chiedete, si chiedono.
Dimmi, ti sei mai chiesto perché gli uomini dei Guardiani della Notte non prendono moglie e non generano figli?
No.
Rendersi conto, czyli zdawać sobie z czegoś sprawę. Mi hai fatto male, ti rendi conto? Zdajesz sobie sprawę? W tym wyrażeniu mamy czasownik rendersi drugiej koniugacji, no bo mamy oczywiście końcówkę ersi. I ten czasownik musicie odmienić jak czasownik zwrotny. Mi rendo conto, ti rendi conto, si rende conto. Ci rendiamo conto, vi rendete conto, si rendono conto. Farsi male, czyli zranić się, zrobić sobie krzywdę. Farsi male. Mamma, mi sono fatto male. Mamo, mamusiu, zrobiłem sobie krzywdę, zraniłem się. Mi sono fatto male. Mi faccio male, ti fai male. Si fa male. Ci facciamo male, vi fate male, si fanno male. Czasownik fare jest czasownikiem nieregularnym. I to, że tutaj występuje jako czasownik zwrotny farsi male, nie ma znaczenia. Jeśli jest nieregularny, to w sposób nieregularny również tutaj go odmieniamy. Mi auguro di avere più pazienza nel futuro. Życzę sobie, życzyłabym sobie mieć więcej cierpliwości w przyszłości. To zdanie, które zdecydowanie odnosi się do mnie. Augurarsi, czyli życzyć sobie czegoś. On na szczęście jest czasownikiem regularnym. Mi auguro, ti auguri, si augura, ci auguriamo, vi augurate, si augurano. Rilassarsi, taki przyjemny czasownik zwrotny, czyli oczywiście relaksować się. Mi rilasso, ti rilassi, si rilassa. Ci rilassiamo, vi rilassate, si rilassano. Rilassati, abbiamo ancora tempo. Zrelaksuj się, wyluzuj się, mamy jeszcze czas. E tu come ti rilassi? Preferisci uscire o guardare la tivù? A ty jak się relaksujesz? Wolisz wychodzić czy oglądać telewizję w domu?
Esprimersi, czyli wyrażać się w jakiś sposób. W sposób na przykład elegancki albo w sposób wulgarny. Esprimersi. Mi esprimo, ti esprimi, si esprime. Ci esprimiamo, vi esprimete, si esprimono. Lui si esprime nel modo sbagliato. L'hai sentito parlare? On wyraża się w sposób niepoprawny. Mówi niepoprawnie. Słyszałaś go, jak mówi? È tutto per oggi, to tyle na dzisiaj. Zapraszam za tydzień na drugą część czasowników zwrotnych. Przedstawię kolejne kilkanaście z nich. Na koniec mam dla Was zadanie, w których powinniście odmienić czasowniki zwrotne. Kiedy zobaczycie ekran z zadaniem, zatrzymajcie go, rozwiążcie sami i dopiero sprawdźcie odpowiedzi. Ciao, ciao!